Witam serdecznie, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na pierwszy gameplay z gry Insurgency, którą podarował mi Tramal. Dziękuję, ziomek, za to, że podarowałeś mi tą grę i będę mógł nagrać z nich, z niej gameplaye dla Was, aby Wam pokazać, jak ta gra wygląda. Oczywiście podchodziłem do tego z dużym dystansem, bo graficznie mnie ta gra nie przekonuje, natomiast ma wiele fajnych aspektów, które gdyby mm, powodują, że ta gra jest, jest ciekawa, tak? Po pierwsze, popatrzcie, co tutaj mamy. Mamy grę solo. Wchodzimy sobie szkolenie, trening klasyczny, kop klasyczny, hardkorowy, elitarny. Mamy bardzo dużo tutaj tych trybów. Mamy kooperację, czyli możemy grać ze swoim znajomym tutaj. Mamy naprawdę masę map. Map jest naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiemnaście mapek jest. Nawet więcej niż osiemnaście. Około trzydziestu mapek jest. To jest naprawdę dużo. Mamy multiplayer. Mamy takie y, tryby jak Substated Combat, czyli dynamiczne sesje z wieloma odrodzeniami dla graczy. Tactical Operation, czyli taktyczne rozgrywki z jednym życiem dla gracza, czyli typu C S. Rozgrywka turniejowa Firefight pięć, pięć na pięć, czyli drużynowa rywalizacja. Mamy jeszcze tak, okupy, czyli kontroluj główny punkt mapy, a zapewnić sobie nieprzerwany dostęp do swoich, do nowych fal od-, odrodzeń. Pa, push, czyli napieraj, przejmij kontrolę nad wszystkimi celami. Skirmish, czyli patroluj teren, niszcz cele i zapasy broni wroga. Strike, czyli obroń lub zniszcz istniejące zapasy broni. To tutaj wszystko jest. Te wszystkie tryby są oczywiście do mm, grania, tak? Yy, dalej, przeglądarka serwerów wygląda w ten sposób. Mamy tutaj naprawdę tych serwerów sporo, sporo osób w to gra. I tutaj jeszcze nie wiem, jest tutaj ten tryb push, jest bardzo tutaj, yy, widzę, że tego dużo z tego pushu jest. Mamy tutaj normalnie wszystko ładnie zrobione. Co do naszej postaci, mamy, ja tam troszkę pograłem sobie w tą grę, czy pograłem tak z pół godzinki. Mamy zabójstwa, zgony, ostrzały, amunicja. I tutaj odblokowujemy jakieś swoje tam mm, achievementy, tak? Możemy stworzyć swoje lobby oczywiście, możemy zaprosić znajomych do grania.
Możemy wygrać sobie różne mapki, tak jak powiedziałem, chyba z trzydzieści mapek jest. Popatrzcie. Mamy jeszcze tak, opcje. Możemy sobie ustawić swoje własne pref-, warsztat. Mamy społeczność tej gry. Wszystko jest bardzo fajnie zrobione w jednym, w jednym panelu. Mamy Steam, YouTube. Klikamy na YouTube, zobaczymy co. Oczywiście Insurgency Game, wyskakuje nam strona Twitch. Kto streamuje z Insurgency? Facebook. Oczywiście Twitter. Steam. Bardzo fajnie jest to rozbudowane, ta cała społeczność. Bardzo fajnie jest to zrobione na jednym panelu, gdzie po prostu możemy sobie wszystko tutaj przełączać, tak? I to jest bardzo fajnie. Mamy tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy osoby w grze w tym momencie. Cena gry czternaście euro. Ja dostałem tą grę od Tramala. Go jeszcze raz bardzo dziękuję i serdecznie tutaj pozdrawiam. Ale wiem, że ta cena na G dwa G jest tańsza. G, G dwa A jest tu, jest tańsza, tak? Warsztat, oczywiście mamy odblokowane pliki, przeglądarkę mamy, subskrypcję, ee, społeczność, pokazywałem i strona główna Insurgency. I tak to, yy, tak to wygląda od tej strony takiej na pierwsze wejście, tak? Naprawdę jest to tutaj bardzo fajnie rozwiązane. Mówię, grafika, zaraz zobaczycie, jest taka sobie, tak? Ale to, że mamy tutaj tyle tych trybów, możemy tutaj sobie powybierać, co chcemy grać. Ja zacznę od przeglądarki serwerów. Weźmiemy sobie yy, push playlist, nie wiem co to jest, naprawdę jeszcze nie jestem w tej grze, także tutaj nie miejcie mi za złe, że nie wiem, ale dobra. Weźmiemy sobie pusha. Serwer, serwer jest pełny, okej. No to nie wiem dlaczego. Dobra, wchodzimy do gry yy, i zobaczycie jak to, jak to, jak to wygląda. Kan Kandagal, scenariusz gry, na każdym mamy scenariusz, zasady scenariusza. W tej klasycznej rozgrywce atakujący muszą przyjąć punkty, przyjąć, przejść do przodu, spychają przeciwników. Broniący mają zadanie przeszkodzić drużynie w zdobyciu kolejnych punktów. Atakujący zaczynają ze znacznie mniejszą ilością do dostępnych odrodzeń. I tutaj sobie po prostu wchodzimy na wolnego slota, tak? Zamachowiec. Jest wolny slot. Wbijamy, popatrzcie, broń. Mamy do dyspozycji A K, A K M, M jeden A jeden, T O S, M P czterdzieści, Stirling. To mamy takie bronie. Dobra, zagrajmy sobie. Niech będzie ten A K. Możemy sobie broń zrobić tutaj tak. Celownik Kobrę.
Możemy sobie dać chwyt przedni. Popatrzcie. Yy, może sobie... Już nie możemy dać nic więcej, bo tam jest waga. Dalej. Mamy tutaj tak. Lekki pas, ciężki. Mamy z pozycji lekki. Kamizelka lekka. Ładunki wybuchowe. Pistolet możemy sobie dobrać. Ja wezmę sobie makaro, yy, model elegancko. Oczywiście to wszystko tutaj sobie możemy yy, dobrać. To wszystko jest tutaj. Zastosuj i wchodzimy do gry. Popatrzmy. Oczywiście przełączenie graficznie to naprawdę nie wygląda tak super, ale po dłuższym graniu w tą grę ona jest bardzo taktyczna. Tutaj bardzo ciężko się strzela. Nie wiem, po co ja tu wychodzę na górę. Tutaj ktoś jest. Kurwa. No dobra. Czekamy na odrodzenie. Patrzcie, graficznie jest to takie sobie. Natomiast od, od dźwięki, to jak wy, wyglądają bronie, jest to naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie zrobione. Ta gra kosztuje dziesięć złotych na, na, na tej stronie, którą mi kup, którą tam mówiłem wam na początku. Uważam, że naprawdę warto. Jeżeli chodzi o odrodzenie, no to mamy troszkę dłużej, czekamy. Oczywiście tu sobie nie dostosowałem jeszcze czułości z gry. Nie wiem, ja gram na zielonych, tak? Spróbuję wam pokazać inne tryby. Powiedziałem, tu jest dużo skradania, dużo taktyki. Jak się nie zna mapek, gdzie goś biegnie, no to jest tutaj ciężko grać. Współpraca, taktyka. To są najważniejsze rzeczy. Nie ma minimapy, czyli jak na hardkorze. Nie wiem, dlaczego goś mnie zabił. Nie wiem, kto mnie zabił. Tak więc tak na razie średnio to wszystko <laughs> wygląda. Ale chodzi o to w tym odcinku, żeby wam pokazać, jak to po prostu wygląda. Ja później sobie wezmę, na, wejdę sobie też na inną mapkę, bardziej społeczność taką, może inną, może inny tryb.
Tutaj naprawdę szarżowanie, puszowanie non-stop samemu się nie sprawdza. Już nie żyje. Snajper wyciągnął mnie. Więc widzicie, to jest takie naprawdę trudne. Oczywiście możemy, możemy rzucić sobie smoki, możemy rzucać te wszystkie rzeczy. No sobie w tych opcjach jeszcze, jeżeli mogę opcję sobie gry. Konsola... No nic, z tej myszki na razie nie mogę ustawić. Jedyne to, co tutaj jest takie irytujące, to jest to, że twoja drużyna wykorzystała wszystkie odrodzenia i w tym momencie nie możemy się odrodzić. Czyli teraz jak wszyscy zginą, to po prostu przegramy ten mecz. To jest taka rozgrywka bardzo taktyczna. Tak. Pochodna pod C S a, tak? I to jest jedyny minus, bo ja, ja czekać nie lubię. Jeżeli mam grać w grę, jest to C S, to ja w C S ie to rozumiem, tak? Ja gram w C S a, bo ma swoje, ma swoje zasady. Natomiast tutaj, no jest to, jest to dość... I dla mnie jest to strata czasu, tak? No nie wiem, ile oni będą grać, mogą grać jeszcze dwadzieścia minut, tak? I ja będę czekał dwadzieścia minut, aż oni skończą rozgrywkę. No bez sensu to jest akurat. To mi się w tej rozgrywce nie podoba. Chociaż z drugiej strony wpływa to na to, że trzeba być skoncentrowanym, naprawdę. Przegraliśmy. Moje statystyki, średnia długość życia trzydzieści trzy sekundy. Fajnie jest to wszystko tutaj statystycznie pokazane. Naprawdę twórcy postawili na statystykę, na taktykę, na wzorowanie broni. I to jest duży plus. Oczywiście możemy ekwipunek sobie zmienić w każdej chwili. Weźmy sobie to za kolimator. Chwyt przedni. Nie wiem, jak to jest, już nie mogę tego chwytu przedniego założyć sobie. Dobra, może chwyt przedni pierwszy sobie weźmy. Niech będzie kobra. Dziwnie to wygląda z punktu widzenia tego poruszania się jeszcze. Aczkolwiek... What the fuck? Skąd? I tak to snajper, jak... Właśnie jak się nie ma tutaj doświadczenia, no to się ginie bardzo szybko. A może miał jakiś gość, jakieś haksy, nie wiadomo. Tak naprawdę. Czy tylko kogoś zabije, nie wiem, nie gwarantuję wam tego.
No tak naprawdę nie wiem, czy... Kurwa, czy zabiłem, czy nie.
I'm going to reload.
O, gość mnie zabił, bo się wystawiłem. Naprawdę gra jest pod tym względem... Tutaj naprawdę trzeba, trzeba tutaj uważać, grać bardzo czujnie i zespołowo. To jest fajna gra pod takim względem właśnie. Ale trudna jest, to, to tutaj bez, bez dwóch zdań. Trzeba naprawdę się w nią ograć, żeby tu osiągać jakiekolwiek wyniki. No i błędem jest to, że nie wiem, o co chodzi w tym trybie, że każdy sobie strzela z swoich pozycji. Chyba powinniśmy po prostu raszować i zajmować pozycję, tak? Więc raszuję sam, no i ginę, nie? I to jest trochę taka, troszkę taktyczno-kamperska gra, tak stwierdzam w tym momencie. Bo ruszyć się nie można, bo snajperzy. Po prostu może zmienię serwer zaraz i wejdę na jakiś inny, z innym trybem. To będzie łatwiej, bo... No i popatrzcie, co chwilę ginę, no bez sensu. Totalny bezsens, nawet nie wiem, gdzie goś jest. Znaczy to są realia wojenne, tak? No żeby było jasne. To są realia wojenne, ale no, no, no cóż. No. Tam jest zielony, jest nasz. Kurwa, no by widziałem go już, chyba jednego zabiłem. Nie wiem, jak się broń podnosi. Ta myszka jeszcze chodzi mi za bardzo, za lekko. Jak oni tam kryją, no to możemy ruszać tutaj.
To jest nasz, kurwa. Pomyliłem się z deka. Nie znam mapek i to jest... O, już mnie ktoś ostrzeliwuje. To skąd? To ja nie wiem. No. Dobra, idziemy na B. Kurwa, zabiłem kogoś, wow. Jestem w szoku. Ale sami widzieliście, ile to mnie kosztowało. Kurwa. Pierdalają tym, kurwa, w luj. Nasz. Aha. No i skąd? No i tak to właśnie wygląda. Nie wiesz, skąd giniesz. No cóż, pole bitwy. M P czterdzieści są bronie z drugiej wojny światowej nawet. Więc jakiś mod wbiłem. No dobra. Idźmy teamowo. Bo oni wiedzą, gdzie... Kurwa, no nie wiem skąd, naprawdę, przecież ja tych pozycji nie widzę w ogóle. To jest w tym, tym najgorsze, że ja nie widzę skąd, kurwa. Staram się biegać między budynkami, żeby nie było snajperów i oni, kurwa, są wszędzie. I to jest najgorsze i to jest tutaj denerwujące, tak? Przynajmniej mnie.
Kurwa. Problemy z mechaniką są widoczne. Dobra, goście pobiegli tam. Mapki są dość rozbudowane, tylko mówię, no graficznie to wygląda bardzo, bardzo średnio.
Throwing grenade!
Słabo to wygląda Minecraft, tak? Więc nie będę mówił, że to wygląda słabo.
Oh shit, the enemy is here!
Kurwa, skąd? Ja pierdolę, widziałem kawałek, kurwa. No to tak, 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 tak właśnie takie granie wygląda w ten sposób. Jeżeli się nie zna mapek, nie zna się jeszcze mechaniki gry, to się w tą grę bardzo trudno gra i tutaj trzeba to przyznać. Nie widać w ogóle tutaj wrogów. Sami widzieliście, to jest ciężko, ciężko tutaj cokolwiek zobaczyć. Kurwa, no widziałem go, no ja pierdolę i zabił mnie od razu. No i bardzo trudno się gra, naprawdę. Zanim ja przymierzyłem, to on już mnie zabił, no. No. Statystyki zamykam. cztery dwanaście w sumie. Gość ma czterdzieści trzy piętnaście. Nie wiem, jakiegoś tutaj ro robią takie statystyki, nie wiem.
I don't think so.
Ale widocznie się da.
I'm throwing a smoke grenade!
Dobry smoke.
Throwing grenade! Heads down! Friendly! Friendly!
Kurwa, no jak mnie przez smoke'a widział? Ja jebie, kurwa mać. Myślę, że tu trzeba po prostu pograć. Trzeba pograć, grać na mapach takich y, społecznościowych bardziej i wtedy to będzie wychodzić, bo w tym momencie ja nie wiem, skąd ginę, tak? I to jest po prostu tragedia.
Głos, taki sam głos jak w... Popatrzcie, jak to wszystko, jak to wszystko rzuca. Podobny głos jest jak w Medal of Honor w pierwszej części multiku. Dobrze, wyczerpaliśmy wszystkie odrodzenia, więc możemy poglądać, jak inni grają. Będę kończył już ten gameplay po tym, jak się tutaj skończy ta runda. Nagram jeszcze jeden dla was, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będę grał w tą grę na streamach i będzie mi to lepiej wychodzić, bo w tym momencie jest to tragedia. Chciałem wam pokazać od, od, od tej strony graficznej, mechanicznej, od strony całej tej organizacji pan, panelu i społecznościowej, jak ta gra wygląda, bo dużo rzeczy się nasłuchałem pozytywnego o tej grze. Na razie, na razie dla mnie no, nie jest to zbyt pozytywne, jak ginę co chwilę, nie wiedząc skąd, więc tutaj myślę, że to jest kwestia większego pogrania w tą grę i będzie wszystko, będzie wszystko coraz lepiej, dlatego pewnie na streamach będę grał w tą grę. No bo to na przykład to, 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 to teraz czekanie to jest bez sensu moim zdaniem, bo no mogę grać dwadzieścia minut jeszcze, tak? trzy minuty zostały. Został jeden gość i może to jest jakiś sens głębszy w tym, którego ja jeszcze nie dostrzegam. Okej, tak więc dziękuję wam za oglądanie, to było Insurgency, pierwsze spotkanie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia na polu bitwy i będzie na pewno kolejny gameplay z tej, z tej gierki, bo chcę wam pokazać inne mapy, inne tryby. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia.